Sprzęt to jest taki final touch, natomiast w profesjonalnej produkcji muzycznej nie ma kompromisów.
Mhm.
Natomiast tak, dzieciaki, słuchajcie, chcecie tak naprawdę świadomie kreować brzmienie, tak?
Mhm.
Musicie zrozumieć jedną rzecz, że jeżeli weźmiemy nawet w tym stroju czterysta czterdzieści nutę C, która ma dwieście pięćdziesiąt sześć kiloherców, tak?
No. Mhm.
Herców.
Mhm.
To to jest nuta C. I teraz mamy C i potem mamy następną kwintę, mamy G. Dochodzi krzyżyk fis, tak? Ale matematycznie to jest C razy jeden przecinek pięć, czyli dwieście pięćdziesiąt sześć razy jeden przecinek pięć.
Mhm.
Potem od G do D mamy znowu. I razy, ale, ale poczekaj, jeden przecinek pięć.
Ale wiesz, i...
I teraz jak sobie przeliczycie takie rzeczy i potem każdy następną oktawę podzielicie przez dwa, to nagle będziecie mieli C, G, D, A, E, H i H, D, Fis.
No.
I wtedy jak już dojdziecie do Fis, to macie tylko różnicę jednego półtonu, czyli sekundę małej. I każdy D J wie, że półton czy sekunda mała to jest różnica zbliżona do sześciu procent na podwyższeniu. Także każdą wartość matematyczną można podwyższać procentowo lub liczyć w tamten sposób.
Mhm. Mhm.
I Waco był jednym z pierwszych producentów, który w wieku dwudziestu dwóch trzech lat grał equalizerem cyfrowym melodię.
Mhm. Rozumiem.
Czyli, czyli robiąc kawałek Sokoła Sen, gdzie mnie Sokół wkurwił i narzekał, że jego kawałki mają tak mało góry, znalazłem pasmo w górze, które pasowało do tonacji utworu, bo albo znajdujesz pasmo w tonacji utworu, albo w kwincie, albo w tonacji równoległej.
P C O. Mhm. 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 A wiesz, że ja myślę, że trzy czwarte producentów nie ma pojęcia, o czym ty mówisz, bo nie mają wykształcenia muzycznego, mają teraz...
To nie jest wykształcenie muzyczne. To jest zrozumienie wibracji, wibracji matematycznej, bo jeszcze jest wibracja kształtu, o którym nie mają pojęcia również...
A, ale wiesz... Mhm. Ale oni mają teraz filtry, pluginy i wiesz, nawet nie wiedzą, robią...
No to ja mówię o filtrach właśnie.
Ja wiem, tylko wydaje mi się, że to jest na tyle zautomatyzowane i na tyle, wiesz...
Ale co jest zautomatyzowane?
Kurwa, robienie, robienie bitów, programy, wiesz, i jakby software, który doszedł, który mają teraz w domu, że wiesz, że, że robią to, na, może się mylę, że robią to bardziej na słuch niż na wiedzę, tak jak ty to tłumaczysz, nie?
Hmm? Nie, oni korzystają z gotowców. Oni oglądają jakieś tutoriale, natomiast nigdy nie zrozumieją istoty.
Albo korzystają z, z paczek, tak. Mhm. Mhm.
Tylko gdy zrozumiesz istotę, jesteś w stanie świadomie kształtować dźwięk. Jak zrozumiałbyś ją po tym moim wywiadzie, to nie potrzebujesz oglądać żadnego więcej tutoriala w życiu.
Tak. Tutorial. Właśnie Waco dał tutorial.
Jeżeli mówimy o kompresji, to również jest to proste jak dymanie, jak to się mówi, tak?
Ale to Waco, czemu nie robisz tutoriali na YouTube? Kurczę, albo na coś.
Bo mój syn uważa, że jestem chory na głowę i nie chce ze mną współpracować.